Silniki V sześć. Brzmi to jak raczej zabawa z gatunku tych droższych, ale czy na pewno? W tym odcinku przyjrzymy się najtańszym samochodom z takim właśnie silnikiem dostępnym na naszym rynku. Materiał o dokładnie takiej tematyce już był na naszym kanale, ale był siedem lat temu i od tego czasu troszeczkę się zmieniło, więc wypadałoby to uaktualnić. Listę otwieramy z Mercedesem W dwieście trzy. Kiedyś mały luksusowy sedan wyznaczający standardy w swojej klasie. Dziś, no cóż, auto kojarzące się przede wszystkim z postępującą korozją, ale w dalszym ciągu da się znaleźć sensowne egzemplarze. Ceny tych aut z silnikiem V sześć startują od około ośmiu tysięcy złotych. No i oczywiście nie będą to jakieś laleczki, lalunie, no ale czego innego mielibyśmy się spodziewać, skoro rozmawiamy o najtańszych samochodach. Ale wracając do konkretów. W takiej kasie raczej najprościej będzie dorwać W dwieście trzy z oznaczeniem C dwieście czterdzieści, gdzie pod maską znajdziemy benzynowy silnik o pojemności dwa i sześć dziesiątych litra, czyli jednostkę o legendarnym oznaczeniu M sto dwanaście, która w tym wariancie akurat generuje sto siedemdziesiąt koni mechanicznych i dwieście czterdzieści niutonometrów, co z kolei pozwala na osiągnięcie pierwszej setki tym samochodem w jakieś osiem i pół sekundy. W dwieście trzy generalnie prowadzi się pewnie i przewidywalnie. Zawieszenie jest nastawione na komfort, ale w szybkich zakrętach nie ma takiego dramatu jak we wcześniejszych C-klasach. Do tego silnik pięknie i liniowo oddaje moc, a przebiegi rzędu pół miliona kilometrów nie będą tutaj jakimś wielkim wyzwaniem. No, największym problemem W dwieście trzy jest ta wspomniana wcześniej korozja, bo zaatakuje drzwi, błotniki, maskę, klapę bagażnika, no wszędzie zasadniczo jak chodzi o karoserię, tam ruda się może wedrzeć. Troszeczkę lepiej na szczęście jest jak chodzi o to, co z tym samochodem się dzieje od spodu, więc to też nie jest tak, że to auto, jeżeli źle wygląda z zewnątrz, to znaczy, że na pewno za chwilę się złamie. Może i auto się nie złamie, ale wy możecie się załamać, jeżeli kupicie jakieś używane auto bez sprawdzania jego historii. I to możemy tu mówić na przykład o takim Mercedesie C czterdzieści trzy A M G za blisko sto trzydzieści tysięcy złotych. Można by pomyśleć, kurczę, no dosyć drogie, dosyć świeże auto, co z nim mogłoby być nie tak? Ano, okazuje się, że po sprawdzeniu jego numeru V I N ma on aż siedmiokrotne zgłoszenie uszkodzenia, z czego jedno jest na kwotę ponad pięćdziesięciu tysięcy złotych, a dwa są na kwotę ponad dziesięciu tysięcy złotych. Oczywiście, takie auto może być świetnie zachowane, może być bardzo dobrze naprawione, no ale wyobraźcie sobie, Zakup auta z taką historią bez posiadania jej świadomości. Na szczęście, dzięki temu, że już od dłuższego czasu współpracujemy z firmą Carfax, to taki raport historii samochodu możecie u nich kupić z dwudziestoprocentowym rabatem, korzystając z kodu W W I T dwadzieścia. I to niezależnie od tego, czy chcecie sprawdzić auto krajowe, auto, które było importowane, czy też auto, które jest jeszcze w ogóle poza granicami naszego kraju, bo Carfax działa w ponad dwudziestu krajach, działa na rynku od ponad czterdziestu lat, więc słuchajcie, no, link macie w opisie. Powodzenia w sprawdzaniu samochodów, no i powodzenia w zakupach. Kolejny niemiecki dyliżans i samochód, który na pewno jest bardziej premium, jest to segment wyżej niż wcześniej omawiana C-klasa, a mianowicie Audi A sześć C pięć. Rozmawiać będziemy tutaj o wariancie z silnikiem dwa cztery V sześć, czyli dokładnie o takiej furze jak ta, którą jakiś czas temu kupił Mateusz w jednym z naszych odcinków. Auto jest do dostania bez problemów w granicach budżetu pomiędzy pięć a siedem tysięcy złotych i biorąc pod uwagę to, co ten samochód sobą oferuje, to naprawdę nie jest głupi deal. Silnik oczywiście jest wolnossący, ma opinię naprawdę trwałego i generuje sto siedemdziesiąt koni mechanicznych, co przy niemałej masie niemieckiej limuzyny nie zrobi jakiejś niesamowitej roboty, jak chodzi o osiągi. To zresztą zostało bardzo dobrze sprawdzone przez Mateusza, a na torze dość dosadnie udało nam się udowodnić, że ten samochód zdecydowanie tam się nie nadaje. A sześć C pięć z silnikiem dwa cztery V sześć najlepiej nadaje się do roli fajnego, spokojnego daily, którym komfortowo będzie można się poruszać. I biorąc pod uwagę to, jak wykonane jest wnętrze tego auta i to, ile takiego szyku i elegancji jest w stanie zagwarantować, no to można się tutaj będzie pozytywnie zaskoczyć. Auto jest do dostania z manualną skrzynią biegów lub z Tiptronikiem, który no niby nie jest dramatycznie zły. Ale no, jeśli szukacie względnie taniego samochodu, który nie zrujnuje waszego portfela przy okazji awarii konwertera albo mechatroniki w skrzyni biegów, to zdecydowanie trzymałbym się tutaj manuala, który też przy okazji będzie zdecydowanie żwawszy. Lecimy dalej, a kolejną tanią V sześć jest Chrysler trzysta M. Luksusowy, pięciodrzwiowy sedan segmentu E produkowany w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące cztery, który miał pełnić rolę najmniejszego i najtańszego sedana w ofercie tego amerykańskiego producenta. I tak naprawdę po dzisiejszy dzień ten samochód nadal jest bardzo tani, bo da się go wyrwać nawet za jakieś pięć, może osiem tysięcy złotych. Pod maską będzie pracował silnik dwa siedem lub trzy i pół litra, oczywiście w układzie V z sześcioma cylindrami, z mocą odpowiednio dwieście dwa lub dwieście pięćdziesiąt trzy konie mechaniczne, które przenoszone są na przednią oś poprzez czterobiegową automatyczną skrzynię biegów. Myślę, że po tej czterobiegowej automatycznej skrzyni już w głowach macie mniej więcej jakieś wyobrażenie co do tego, jak bardzo niedynamiczny jest to samochód. No i do tej niedynamiki dodatkowo oczywiście dochodzi typowo amerykańsko zestrojone zawieszenie. No ale za to macie całkiem bogate wyposażenie, czyli klimatyzacja, tempomat, grzane stołki i to jest w zasadzie na porządku dziennym w tym samochodzie, czego zdecydowanie nie można powiedzieć o europejskiej konkurencji. Więc mamy tutaj w miarę luksusowego sedana z ciekawą stylistyką i dość mocnym silnikiem. Być może więc zadajecie sobie pytanie, dlaczego to auto jest tak tanie. No, po pierwsze, automatyczne skrzynie biegów bardzo nie lubią się z rzadkimi wymianami oleju. Po drugie, zawieszenie w tym samochodzie ma trwałość porównywalną do erekcji siedemdziesięciolatka, no i bardzo szybko lubi zastukać na naszych polskich drogach. No i do tego dostępność części, która no oczywiście w dobie internetu nie jest fatalna, no ale nie jest to coś porównywalnego chociażby do samochodów z koncernu V A G. Opla Omegi w tym zestawieniu po prostu nie mogło zabraknąć. Wielki jak bazylika w Licheniu. Tani jak barszcz, a do tego wszystkiego z V sześć i jeszcze z napędem na tylną oś. Omega B, jaka jest, każdy widzi. Przestronny wóz segmentu E o aparycji i no cóż, całe szczęście w tym odcinku nie omawiamy najładniejszych samochodów, tylko te najtańsze. W każdym razie Omega nawet dziś, dwadzieścia jeden lat po swojej premierze, może pełnić rolę dzielnego towarzysza dnia codziennego. Przy minimum uwagi, takim jak wymianę oleju czy potraktowanie wykwitów środkiem antykorozyjnym, odpali i dowiezie nas w dowolne miejsce na mapie w naprawdę komfortowych warunkach. Silniki V sześć występujące w Omedze B to dwa i pół litra, dwa sześć, trzy zero oraz trzy i dwie dziesiąte litra w Polifcie o mocach od stu siedemdziesięciu aż do dwustu osiemnastu koni mechanicznych. No i być może zadacie teraz pytanie, który z tych silników wybrać? No i odpowiedź będzie prosta. Ten, który bierze najmniej oleju. A tak na poważnie mówiąc, to Omega jest dosyć ciężkim wozem i sto siedemdziesiąt koni mechanicznych może się okazać mocą niewystarczającą do takiego dyliżansu i dlatego też warto jest spojrzeć przychylniejszym okiem na te mocniejsze warianty. A ceny takich samochodów startują już od nawet czterech tysięcy złotych, więc czy jest tanio? Jest tanio. Czy jest dobrze? Jest tanio. A teraz czas na kolejną tanią V sześć, którą da się wyrwać na naszym rodzimym polskim rynku, którą będzie Citroen C pięć pierwszej generacji. Dość duży, komfortowy i troszkę nijaki samochód, dostępny w nadwoziu sedan i kombi z ogromną gamą silnikową i niezbyt krzykliwą stylistyką, tak aby trafić do jak największej ilości klientów. Na plus dla C pięć przede wszystkim w porównaniu do Omegi jest fakt, że ta praktycznie nie rdzewieje. No i do tego posiada fantastyczne hydropneumatyczne zawieszenie.
Przynajmniej dopóki działa. Jest jeszcze czynnik ludzki, a mianowicie w Polsce chyba nadal jest mnóstwo osób, które uważają, że nie kupuje się samochodów na F, czyli Fiatów, Fordów i francuskich. A co za tym idzie, stosunkowo łatwo jest dorwać taką C pięć, która będzie naprawdę zadbana, bo takimi autami jeżdżą albo emeryci, albo pasjonaci tej marki, którzy o nie po prostu dbają. Przechodząc do silników, trzy zero V sześć z mocą dwieście siedem koni mechanicznych, generujące dwieście osiemdziesiąt pięć niuta konstrukcji P S A, cieszy się całkiem dobrą opinią, bo jest to klasyczne, wolnossące sześć cylindrów w układzie V bez żadnych udziwnień. Podczas poszukiwań takiej C pięć zdecydowanie warto jest wziąć pod uwagę warianty ze skrzynią automatyczną, która fajnie wpisuje się w klimat tego leniwego samochodu. Tyle, że trzeba mieć tutaj na uwadze to, by wybrać auto, które już dostało skrzynię od Z F-a, a nie absurdalnie nietrwałą skrzynię A L cztery. Najtańsze C pięć na naszym rynku z trzema litrami pod maską zaczynają się od jakichś sześciu tysięcy złotych, natomiast warto jest na pewno takie auta prześwietlić pod kątem skrzyni biegów, zawieszenia i elektroniki, tak by potencjalnie decydując się na zakup takiego auta, wasze doświadczenia z francuskim tworem motoryzacji nie należały do tych z gatunku nieprzyjemnych. Pozostajemy w koncernie P S A i tym razem na tapet wlatuje kolejna propozycja z V sześć, która jest tania, dobra i nieco bezpieczniejsza w zakupie niż ta, która była przed chwilą. Peugeot czterysta siedem. Auto, które zadebiutowało w dwa tysiące czwartym roku i stanęło przed niełatwym zadaniem zastąpienia czterysta sześć, czyli modelu, który cieszył się ogromną popularnością w całej Europie. Francuzi postawili na odważną stylistykę, która, no, zdała próbę czasu. Bo mimo że nie jestem fanem Francuzów, to ten samochód ponad dwadzieścia lat od swojej premiery, niezależnie od tego, czy mówimy o nadwoziu sedan, kombi czy coupe, w dalszym ciągu prezentuje się naprawdę nieźle. Pod maską znajdziemy tutaj dwie V sześć, dwa siedem H D I, czyli dieselek Twin Turbo i wolnossące benzynowe i naprawdę udane trzy zero o oznaczeniu E S dziewięć A, bliźniacze względem tego z Citroena C pięć. Wybór tutaj jest raczej dosyć prosty, bo silnik napędzany paliwem szatana należy raczej do tych z gatunku awaryjnych, więc zastanawiać całe szczęście nie będziecie się musieli długo. trzylitrowe V sześć krzesa to dwieście jedenaście koni, dwieście dziewięćdziesiąt niuta i oczywiście napędza przednie koła, pozwalając na pierwszą setkę w okolicach ośmiu i pół sekundy. Jak chodzi o wady, no to dość wysokie zużycie paliwa. No powiedzmy, że jedenaście litrów, no to nie jest jakiś tam nie wiadomo jaki super wynik dla EcoDrivera, ale faktem jest też, że te silniki całkiem dzielnie znoszą instalację L P G, więc wcale nie musi być tak źle. No i dodajmy do tego fakt, że te auta są do dostania za osiem dziewięć tysięcy złotych, no i kurczę, jest to przepis, uważam, że na całkiem fajne, komfortowe i dość żwawe daily.
A może ktoś z Was zamiast kultury Francji bardziej pasjonuje się kulturą Wielkiej Brytanii i dla takich właśnie osób ciekawym rozwiązaniem może być Jaguar S-Type, czyli auto, z którym mam całkiem niezłe wspomnienia. Bo dokładnie takie auto jakiś czas temu kupiliśmy z zamiarem przerobienia go na driftowóz. trzylitrowe V sześć konstrukcji Forda generujące dwieście trzydzieści osiem koni połączone z manualną skrzynią biegów było naprawdę fajną receptą na stworzenie budżetowej bazy na gruza innego niż B M W E czterdzieści sześć. Taką furę dało się wtedy i nadal da się dostać w granicach pięciu do dziesięciu tysięcy złotych, oczywiście w stanie takim adekwatnym do adaptacji pod gruza, ale oczywiście takie auto z powodzeniem może posłużyć jako stosunkowo budżetowy dupowóz, który na pierwszy rzut oka zdecydowanie wygląda na droższy niż jest w rzeczywistości. Fakt. Trzeba lubić klasyczny design samochodów, zwłaszcza by przekonać się do tego frontu. Ale swoją ceną, dźwiękiem, komfortem i wyposażeniem to auto jest w stanie naprawdę wiele wynagrodzić. Dobra, czas na coś w budzie coupé. Będzie to propozycja nieco droższa, ale za to jakże stylowa. Mercedes W dwieście osiem z silnikiem trzy dwa V sześć. C L K trzysta dwadzieścia zadebiutował w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku jako twór łączący mechanikę klasy C ze stylistyką i wyposażeniem klasy E. Takie połączenie odrobiny sportu z typowym dla Mercedesa komfortem, które wyszło naprawdę nieźle. Dziś C L K jest fajnym youngtimerem, którego ceny powoli pną się w górę i oferowany był z silnikami cztero-, sześcio- i ośmiocylindrowymi. I to właśnie V sześć była jedną z najbardziej zbalansowanych, bo oferowała bardzo dobrą dynamikę, wysoką kulturę pracy i odrobinę prestiżu marki Mercedes, nie rujnując przy tym kieszeni. Silnik to jednostka M sto dwanaście, dokładnie taka jak ta, którą omawialiśmy w przypadku Mercedesa W dwieście trzy. Tyle że w W dwieście osiem ten silnik występował wyłącznie w swoim najmocniejszym wariancie, czyli tym o pojemności trzy i dwa dziesiąte litra, który miał dwieście osiemnaście koni mechanicznych i generował trzysta dziesięć niutonometrów. Taki zestaw gwarantował pierwszą setkę na liczniku już w siedem i pół sekundy, co jest wynikiem w zupełności wystarczającym. Do tego niezły dźwięk, świetnie wykonane wnętrze i sylwetka, która naprawdę może się podobać. C L K, jak przystało na Mercedesy z przełomu wieków, ma problemy z korozją. Może nie aż takie jak W dwieście trzy czy W dwieście dziesięć, no ale w dalszym ciągu jest to zdecydowanie kwestia, na którą trzeba zwrócić uwagę przy zakupie takiego auta. A teraz samochód, który może niekoniecznie wpisuje się w miano grona tych naj, najtańszych, ale Kosztuje zdecydowanie niewiele więcej, a przy okazji oferuje naprawdę ciekawy, sportowy charakter. Ford Mondeo S T dwieście dwadzieścia, czyli nie tylko po prostu szybsze Mondeo, tylko wóz, który przede wszystkim zachwyca swoją jakością prowadzenia, właściwościami jezdnymi i brzmieniem wolno ssącej V sześć. Model ten pojawił się na rynku w dwa tysiące drugim roku i otrzymał nowy silnik, zmodyfikowane zawieszenie, lepsze hamulce, sportowe fotele Recaro, rasowy układ wydechowy i bardzo dobrze prezentujący się pakiet stylistyczny. S T dwieście dwadzieścia jest napędzany przez trzylitrowy silnik V sześć generujący dwieście dwadzieścia sześć koni mechanicznych i dwieście osiemdziesiąt niutonometrów. Napęd trafia oczywiście na przednią oś za pośrednictwem sześciobiegowej manualnej skrzyni biegów, co pozwala na bardzo przyzwoite siedem i dwie dziesiąte sekundy do setki. Co więcej, pomimo duszy sportowca to dalej duże i użytkowe Mondeo, które sprawdzi się na dalszych wyjazdach z rodziną lub znajomymi, szczególnie w wersji kombi. Czy to jest perfekcyjna propozycja szybkiego i pakownego daily za okolice piętnastu tysięcy złotych? Być może. I być może to było też ostatnie auto w tym odcinku, za którego oglądanie Wam bardzo dziękuję. Trzymajcie się, na razie.